3, 4. Śpiewajmy razem nasz dziecięcy blues. Śpiewajmy wszyscy nasz dziecięcy blues. Śpiewając będziesz rósł, śpiewając będziesz rósł. Śpiewajmy wszyscy razem, klaszcząc w rytmie. I choć nas będzie więcej, i choćby 100 tysięcy. Śpiewajmy, śpiewajmy blues. Śpiewajmy razem naszej babci blues. Śpiewajmy wszyscy naszej babci blues. Bo babcia kocha nas, ma dla nas zawsze czas. Śpiewajmy wszyscy razem, klaszcząc w rytmie. I choć nas będzie więcej, i choćby 100 tysięcy. Śpiewajmy, śpiewajmy blues. Śpiewajmy razem i dziadkowi blues. Śpiewajmy wszyscy i dziadkowi blues. Bo dziadek kocha nas, ma dla nas zawsze czas. Śpiewajmy wszyscy razem, klaszcząc w rytmie. I choć nas będzie więcej, i choćby 100 tysięcy. Śpiewajmy, śpiewajmy blues.